Czy zamrożenie ciała może zapewnić wieczne życie człowiekowi? Ludzkość od dawna interesuje się kwestią życia wiecznego. Nauka nie stoi w miejscu i aktywnie angażuje się w przedłużanie życia. Ponieważ eliksir wiecznej młodości nie został jeszcze znaleziony, niektórzy ludzie widzą potencjał w krionice, metodzie zamrażania ciała. Mają nadzieję, że w przyszłości technologia medyczna osiągnie taki poziom, że osoba może zostać rozmrożona i zrewitalizowana. Warunkiem wstępnym do zamrożenia żywych organizmów było zjawisko anabiozy. Jest to zawieszenie żywotnej aktywności organizmu w niesprzyjających warunkach, chłód lub susza i regeneracja w sprzyjających warunkach. Od połowy siedemnastego wieku zaczęto przeprowadzać eksperymenty polegające na zamrażaniu lub bardziej poprawnie chłodzeniu zwierząt, ponieważ ich aktywność życiowa nie ustała, ale po prostu się zatrzymała. Badania w latach dwudziestych i czterdziestych dwudziestego wieku wykazały, że odwracalne zamrażanie dużych organizmów jest niemożliwe, ponieważ tworzenie się lodu podczas zamrażania prowadzi do zniszczenia komórek. Na początku dwudziestego wieku używano gliceryny podczas zamrażania, która działała jako zabezpieczenie przed tworzeniem kryształów lodu i uszkodzeniami komórek. Umożliwiło to bezpieczne zamrożenie małych tkanek ssaków i ludzi. W trakcie badań w dziedzinie biologii molekularnej w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku zasugerowano, że uszkodzenie komórek w początkowym stadium śmierci podczas zamrażania nie jest na tyle duże, abyśmy nie mogli tego naprawić. Pierwsze zamrożenie człowieka przeprowadzono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w Kalifornii, a do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku było już dwudziestu szczęśliwców, którzy postanowili spróbować szczęścia, uciekając się do kriotyki. To prawda, że dziewiętnastu z nich z powodu braku funduszy zostało zamrożonych i zakopane w zwykły sposób. W dzisiejszych czasach tylko niewielka część środowiska naukowego uważa, że krionika jest realną perspektywą nieśmiertelności. Mimo to liczba zamrożonych osób wciąż rośnie. Nie ma dokładnego kompleksu, który pozwoliłby na reanimację pacjentów z krio. Rozwiązaniem mogłoby być wykorzystanie nanotechnologii, rosnących narządów, drukowania trzy D narządów lub ich przeszczepianie. Skóra, rogówka, szpik kostny, nasienie i zarodki są zamrażane w celu przechowywania i późniejszego użycia. Mrożenie żywej osoby, a następnie rewitalizacja nie są jeszcze możliwe. Wynika to z niejednorodności tkanek narządów oraz dystrybucji krioprotektanów w nich, dlatego niemożliwe jest zapewnienie stuprocentowej integralności komórek. Zamrażanie ludzkiego ciała wygląda następująco. Bezpośrednio po śmierci krioprotektany są wprowadzane do układu krążenia, a następnie ciało jest schładzane do temperatury ciekłego azotu i umieszczane w zbiorniku z ciekłym azotem do góry nogami w przypadku niespodziewanego ocieplenia w celu zachowania mózgu.
W takich warunkach ciało może być przechowywane bez żadnych specjalnych zmian przez nawet setki lat. Głównym warunkiem jest utrzymanie ilości azotu, która ma tendencję do parowania. Dlatego krionika to kosztowna przyjemność. Tak więc, jeśli wierzysz, że w przyszłości ludzkość będzie w stanie pokonać śmierć, masz przyzwoitą ilość pieniędzy, a nie wiesz, jak ją wydać, możesz zawrzeć umowę o zamrożeniu ciała z krwiofirmą. Może będziesz miał na tyle dużo szczęścia, aby zobaczyć przyszłość. Zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jeśli już nigdy nie umyjecie swoich zębów? Naukowcy szacują, że na ogół osoba spędza około siedemdziesiąt dni czyszcząc swoje zęby w całym swoim życiu. Nie chcę tak marnować swojego czasu, mam już dość tych past i szczoteczek do zębów. Używanie szczoteczek do zębów rozpoczęło się dopiero w osiemnastym wieku. Do tego czasu zęby były czyszczone na różne sposoby. Na przykład ludzie żuli miękkie drewno lub owijali palec kawałkiem materiału i pocierali o zęby. Ale nie wszyscy uznali taką procedurę za konieczną. Tak więc słynny chiński władca Mao Zedong nigdy nie mył zębów. Powiedział, że tygrysy nigdy nie czyszczą swoich kłów, a zawsze mają silne, ostre i śnieżno-białe. W wyniku tej decyzji zęby Mao zrobiły się żółte, zepsute, a smród z ust stał się po prostu nie do zniesienia. Chociaż i tak nikt nie ośmielił się powiedzieć o tym dyktatorowi. Szkliwo zęba jest bardzo trwałe, ale również może zostać zniszczone. Główną przyczyną pogorszenia szkliwa zębów są kwasy, które powstają w wyniku bakterii, które żywią się resztkami jedzenia w jamie ustnej. Większość kwasów powstaje, gdy osoba spożywa słodycze. Co się stanie, jeśli nie będziesz mieć swoich zębów? Przygotuj się na nieświeży oddech, paradontozę, kamień nazębny oraz próchnicę. W pewnym stopniu każda osoba ma nieświeży oddech. W miękkiej tkance na zębach żyją bakterie beztlenowe. W wyniku ich aktywności życiowej powstają związki siarki, w tym siarkowodór, które są przyczyną tego zapachu. Gdy stężenie bakterii jest małe, zapach jest niezauważalny dla innych. Ale jeśli przestaniesz myć zęby, liczba bakterii beztlenowych i związków siarki będzie wyższa, a niezauważalny zapach może zamienić się w prawdziwy smród. Uwaga! Bakterie beztlenowe gromadzą się również w rowkach języka, dlatego też należy je oczyścić z płytki nazębnej. Jeśli nie usuniesz miękkiej płytki w odpowiednim czasie, twardnieje ona i przekształca się w kamień nazębny. Bakterie, które żyją w kamieniu, wytwarzają kwasy niszczące szkliwo. Jeśli kamień nazębny utworzył się pod dziąsłem, może przeistoczyć się on w zapalenie. Wtedy zwykłe usunięcie kamienia nazębnego nie zadziała, więc musisz iść do dentysty. A ty boisz się dentystów? To oni się mnie boją. Kiedy przychodzę do nich i pokazuję moje zęby, lekarze sami mdleją. Bez stałej higieny jamy ustnej utworzy się próchnica. Próchnica zaczyna się od zniszczenia szkliwa zębów. Z tego powodu powstaje dziura. Z biegiem czasu otwór rośnie, a próchnica może prowadzić do utraty zębów. Ponadto ząb dotknięty próchnicą jest źródłem infekcji. Stamtąd infekcja łatwo dostaje się do układu krążenia i żołądka, powodując alergię.
Niemycie zębów może również spowodować zapalenie korzenia zęba. Niebezpieczna choroba, która niszczy zęby i dziąsła. Jeśli nie leczysz tej choroby, możesz pozostać bez zębów. I na koniec kilka wskazówek od dentystów, które pomogą Ci zachować zdrowe zęby. Po pierwsze, czyść je minimum dwa razy dziennie. Po drugie, odwiedzaj dentystę co najmniej dwa razy w roku. I po trzecie, nie wtrącaj się w nie swoje sprawy, bo naprawdę łatwo stracić zęby. Zastanawialiście się kiedyś, jak to będzie, jeśli przestaniemy jeść? Mawiają, że głód na świecie nadejdzie wtedy, gdy Chińczycy zaczną jeść widelcami. Czy chcesz przygotować się na ewentualny głód na świecie? Dowiedz się, co czeka twoje ciało bez jedzenia. Więc przestałeś jeść, a organizm przechodzi do trybu przetrwania dzięki dostępnym dla niego zasobom. W pierwszym dniu braku jedzenia poziom glukozy będzie się utrzymywać na tym samym poziomie ze względu na podaż glikogenu w wątrobie. Ale ponieważ glukoza wkrótce stanie się niewystarczająca, wykorzystać ją będzie mógł tylko mózg oraz rdzeń kręgowy. Faktem jest, że chociaż mózg stanowi jedynie około dwa do trzech procent całkowitej masy ciała, to zużywa prawie połowę wszystkich węglowodanów, których potrzebuje nasz organizm i nie może w pełni pracować bez glukozy. Aby uzyskać glukozę, mózg dokonuje ataku. Wysyła sygnał, by zatrzymać wytwarzanie insuliny. Bez insuliny mięśnie nie mogą już przyjmować glukozy i dlatego cała glukoza pójdzie na jedzenie dla mózgu. Ciało będzie próbowało dostarczyć wszystkim narządom energię kosztem tłuszczów, ale bez węglowodanów utlenianie tłuszczów będzie niepełne i spowoduje to powstanie toksycznych pierwiastków, ketonów. Dlatego mięśnie i inne narządy będą żywić się z powodu toksycznych ciał ketonowych i wolnych kwasów tłuszczowych. A po około siedemdziesięciu dwóch godzinach ciała ketonowe będą musiały zostać przeniesione do mózgu. Zasoby glukozy są ograniczone. Całkowite zużycie energii w ciele spadnie o piętnaście do dwudziestu procent, temperatura ciała i ciśnienie spadną. Gdy ketony gromadzą się w organizmie, rozwinie się kwasica, przesunięcie równowagi kwasowo-zasadowej w stronę kwaśną. Dzięki kwasicy poczujesz bóle głowy, osłabienie i nieprzyjemny zapach acetonu z ust. Wytrwałeś bez jedzenia już niespełna tydzień? Teraz czeka cię kryzys kwaskowatowy z ostrym wzrostem objawów kwasicy i pogorszenia stanu zdrowia. W tym czasie jeden z regionów mózgu podwzgórze jest aktywowany w głodnym organizmie. Daje polecenia wzmocnienia produkcji hormonu stresu, adrenaliny i wyostrza percepcję wszystkich zmysłów. Dlatego stajesz się bardziej agresywny, zaczynasz słyszeć lepiej dźwięki, widzieć i wąchać wyraźniej i wyraźniej. Podwzgórze dostraja twoje ciało do aktywnej ofiary pożywienia. Ale jeśli nadal nie zaczniesz jeść, to w przyszłości organizm użyje własnych komórek jako pożywienia. Glukoza zostanie w pełni przetworzona, a białka będą podstawą twoich mięśni. W związku z tym objętość tkanki mięśniowej zostanie znacznie zmniejszona, w tym nawet mięsień sercowy. W tym trybie organizm może przeżyć nawet do trzech miesięcy z wystarczającą ilością wody pitnej oraz dobrym, początkowym zdrowiem. Jeśli przeżyjesz trzymiesięczny strajk głodowy i zaczniesz znowu jeść, to po takim stresie twoje ciało będzie usilnie składowało tłuszcze. Staraj się nie przejeść. Nie możesz się tym martwić, ponieważ mały brzuch zdobi prawdziwego mężczyznę.
Yeah!